Bardzo dużo początkujących graczy w Raid Shadow Legends nie robi jednej rzeczy i przez to, że nie robią tej rzeczy, blokują rozwój swojego konta. I dzisiaj, z racji tego, że nadarzyła się świetna okazja, pogadamy sobie o tym, jaką rzecz trzeba robić, żeby twoje konto rozwijało się jak najszybciej i jak najefektywniej i żebyś tak naprawdę z określonej puli zasobów zyskiwał nie 100%, a jakby dziwnie to nie zabrzmiało, 200 albo nawet 300. Bo ogólnie rzecz biorąc, ta gra polega na gromadzeniu zasobów i ich efektywnym, jak najbardziej efektywnym wydawaniu. I niektórzy o tym zapominają, szczególnie właśnie początkujące osoby, które dopiero zaczęły grać, a nawet starsi gracze mogą po prostu o tym nie pomyśleć i zwrócić na to uwagę, a jest to kluczowe, żeby jak najwięcej w tej grze zyskiwać. A mowa jest o zaplanowanym wydawaniu poszczególnych surowców. W tej grze wszystko to są surowce. Czy patrzymy na energię, czy patrzymy na srebro, czy patrzymy na gemy, czy patrzymy nawet na takie pierdoły jak zwykłe briusy, czy tam napitki, czy patrzymy na takie rzeczy jak czempionów. To wszystko to są zasoby i możesz je po prostu wydać, a możesz je wydać i zyskać o wiele więcej. W jaki sposób? Ano, wystarczy je zbierać i wydawać wtedy, kiedy są albo turnieje, albo eventy. Eventy mamy tutaj. Mamy różne eventy, w tym momencie jest tylko Dungeon Divers Event, który polega na tym, że w momencie, kiedy dostajemy artefakty i akcesoria, to wygrywamy specjalne nagrody, takie jak te tutaj, więc najbardziej sensowną rzeczą, jeżeli na przykład chcemy iść farmić sobie jakiś dungeon typu Dragon's Lair, Spider's Den czy Ice Golem Peak, jest robić to w momencie, kiedy jest taki event, bo wtedy nie tylko farmisz, czyli dostajesz to, co byś dostawał, to jest te 100%, a też przez to, że zbierasz punkty do tego eventu, dostajesz różnego rodzaju nagrody, nawet Mythical Skill Tome. Przez to dostajesz 100% plus dodatkowe nagrody, czyli ponad 100%. Innym, o wiele ciekawszym przykładem są turnieje, przykładowo Champion Training Tournament. Teraz akurat odpalił się bardzo ciekawy, gdzie mamy tutaj za pierwsze miejsce bardzo fajny, znaczy Perfect Soul do postaci, czy też do czempiona, którym jest Lydia. Osobiście jej nie mam, ale to nie szkodzi. Mamy też tutaj nagrody, które też są bardzo korzystne. I w momencie, kiedy wiemy, że chcemy levelować jakiegoś czempiona, to nie powinniśmy tego robić od razu, tylko poczekać właśnie na takie wydarzenie. Powinniśmy w trakcie giereczki, w miarę możliwości oczywiście, zbierać sobie różnego rodzaju czempionów, takich jak ty, jak ci, i w momencie dopiero kiedy ten event się odpali, to zacząć ich przemielać, zwiększać im rangę, palić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie w dowolnym momencie, tylko na przykład teraz, bo jak tak sobie zrobimy, to dostaniemy, proszę Państwa, punkty na turniej. Tutaj jeszcze zrobimy questa, quest akurat jest super istotny. I im więcej tych punktów mamy, tym tutaj dostajemy lepsze nagrody. Ja w tym momencie mam całe 397. A poza tym możemy wygrać też te nagrody, które są tutaj. I w ten sposób nie dostajesz 100% ze swoich surowców, czy tam zasobów, tylko dostajesz 150, 200, 250 czy 300%. Jest to chyba logiczne i jasne. Dodatkowo kolejną rzeczą jest możliwość połączenia tego wszystkiego z CVC, czyli Clan versus Clan Tournament, czyli taki wielki turniej międzyklanowy, gdzie za wszystkie te aktywności, które tutaj widzimy, na przykład coś na arenie, coś w Forge'em, coś z przedmiotami, Demon Lordem, Dungeon Objectivami, Dragon Objectivem, Minotaurem, kampanią, czy właśnie Champion Objectivami, za wszystko co robimy zbieramy punkty na konto naszego klanu. Znaczy punkty za konto naszego klanu są tutaj. Tutaj możemy sobie zobaczyć, kto ile tych punktów uzbierał. Ja dopiero odpaliłem gierkę, więc nie ma ich jeszcze dużo. I za to też możemy zyskiwać nagrody. Im mamy więcej punktów w poprzednich turniejach, tym mamy wyższy tier nagród i możemy tych nagród zdobyć więcej. Dodatkowo te turnieje dzielą się na dwa. W tym momencie jest taki ogólny, natomiast jest jeszcze wersja, że mamy personal rewards i tam mamy jeszcze więcej nagród. Więc robiąc to wszystko, co za chwilę będziemy robić, w trakcie tych dwóch wydarzeń jednocześnie nie zyskujemy tylko tego, co byśmy zyskali normalnie, a zyskujemy o wiele więcej. I w tym filmie nie tylko Ci o tym powiem, ale powiem Ci też, co można zrobić i jak robić, żeby tych punktów zyskiwać nomen omen jak najwięcej. A tak w ogóle, bo bym zapomniał, jak chcesz takiego legendarnego czempiona całkiem za friko, mega zajebisty support, to wystarczy wpisać promo code Desert Queen i możesz ją dostać. Jest jeden haczyk, ten kod działa tylko przez 48 godzin od założenia nowego konta, bo to jest promocja dla nowych graczy. A jeżeli chcesz założyć nowe konto, to skorzystaj z linku w opisie, bo zakładając z tego linka dostaniesz 4 epickich czempionów na start Tylera, na 25 levelu Fane, na 45 Zargale i na 50 Ugo, czyli też bardzo fajnego czempiona, którego nawet na tym koncie mam, bo właśnie z tego linka sobie to założyłem i tutaj mamy tego, tego i mamy też jeszcze gdzieś Tyrella, więc polecam zakładać, a teraz lecimy z dalszą częścią. Pierwszą podstawową rzeczą, którą już zresztą pokazałem, jest przykładowo zebranie sobie tych czempionów i zwiększenie ich rank, zwiększenie im rank, przepraszam, w momencie, kiedy taki turniej jest odpalony. Ja tego nie mam tutaj jakoś nie wiadomo jak dużo, w końcu jestem tylko leszczykiem, natomiast w tym momencie zyskujemy na jednym turnieju punkty, na drugim turnieju punkty i po prostu możemy zyskać większe nagrody. No nie będziemy tego wszystkiego oczywiście tutaj przepalać, bo to sensu nie ma. Kolejną rzeczą, o której podobno dużo osób nie wie, ja zresztą też dowiedziałem się nie aż tak dawno, jest odpowiednie używanie tych napitków, napiwków, brusów, czy jak to tam czy jak to tam ludzie nazywają. Mamy przykładowo niebieskiego czempiona, tylko jak na złość nie mogę żadnego znaleźć, którego chcemy poświęcić na żarcie, czyli na przykład tego. Możemy sobie użyć tutaj czerwonego browara, nazwijmy to tak, i dzięki temu zwiększymy jego level. To nie jest super istotne, ale istotne jest to, że dostaniemy 18 punktów. I każdy taki jeden napitek zamieniamy na 18 punktów. Oczywiście można tych napitków też używać do tego, żeby podnieść level, żeby po prostu więcej czempionów wylewelować, natomiast tak podobno się to bardziej opłaca. No i w tym momencie, kiedy mamy takiego ziomka, bierzemy sobie jakiegoś trzygwiazdkowego czempiona, którego chcemy przykładowo przepalić, niech będzie on. I szukamy go w gąszczu tutaj, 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 przepalamy, boom. I to podobno jest bardziej opłacalne niż levelowanie tymi napiwkami, browarami. Jeżeli chodzi o czempionów z 4 gwiazdkami, to podobno najbardziej opłaca się używać tutaj 3 takie brewsy, bo za to dostaje się, proszę Państwa, boom, 51 punktów turniejowych. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, czy tutaj 170. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że to jest sposób na farmienie tych punktów. Jakby wiadomo, że jeszcze inną kwestią jest to, że to daje expa, więc możemy tam levelować czempionów, etc., etc. Natomiast warto sobie to podzielić, tak? Teoretycznie można też zrobić tak, że użyć te brewsy na początku, a później ich dolevelować normalnie w dungeonach. Tak więc te napiwki też są zasobami i te napiwki też chcemy jak najbardziej, jak najbardziej oszczędzać i zostawiać je sobie na eventy. Kolejną kwestią jest to, że warto też nie zużywać kurczaków, jeżeli nie musimy. Ja akurat wszystkie kurczaki zużyłem, bo tam jakieś czempionów sobie levelowałem, ale jeżeli nie musisz ich levelować i możesz spokojnie poczekać, nie spieszy ci się, to o wiele bardziej sensowne jest zużyć najpierw czempionów do wylewelowania, a dopiero w ostateczności kurczaków. Dlaczego? Bo kurczaki nie zajmują miejsca i można mieć ich nieograniczoną ilość. A jeżeli mowa o kurczakach, to warto też pamiętać o tym, że w klanie, w sklepie, który jest tutaj, można sobie... Dobrze klikłem? Tak, dobrze klikłem. Można sobie takie kurczaki kupować. One nie są najtańsze, natomiast można tutaj kupić czwórkę, można tutaj kupić piątkę. Jeżeli się rozpędzimy i zbierzemy sobie golda, to nie będzie to aż taki wielki wydatek. A golda zbiera się robiąc klanowe questy, czyli wybieramy sobie tutaj jakieś tam quesciki 3 tygodniowo i robimy sobie i dostajemy za to 300 golda. Te questy najtrudniejsze nie są. Mamy na przykład upgrade'ować 5 uncommonowych, czyli zielonych czempionów do rangi trzeciej, albo wygrać 90 bitw używając multibattla. Więc polecam to robić, bo jest to dosyć proste i dosyć opłacalne. I teraz tak, bardzo ważną kwestią jest to, że jeżeli aktualnie nie masz przykładowo niczego do ulepszenia, wszyscy twoi czempioni są ulepszeni i jakby nie widzisz sensu w ulepszaniu swoich foot czempionów, to możesz po prostu ich ulepszać na przyszłość, tak? Żeby mieć jakby footki na następne właśnie eventy, żeby nie zużywać tego jak najszybciej. A jeżeli nie masz co robić, to też można pomyśleć o tym, żeby ulepszać czempionów, czy też tworzyć sobie czempionów do fuzji. Bo mamy różnego rodzaju fuzje, które chcemy zrobić. Ja tutaj przykładowo muszę zrobić Justicara.
I możemy sobie gromadzić tych czempionów i na przykład w momencie, kiedy startuje event, można zrobić tak, że tutaj ich wszystkich wrzucić, tych, których chcesz. No przepraszam, jeszcze to muszę ulepszyć. Tych, których chcesz. Nie, przepraszam, nie wrzucić. Wylewelować, zostawić i w momencie, kiedy odpali się event, przykładowo, to możemy sobie tego ostatniego czempiona, który do tej fuzji był mi potrzebny, czyli ją, wziąć, po pierwsze zascendować, boom, za co oczywiście dostajemy punkty. Tych punktów nie ma nie wiadomo ile, w jednym 6, w drugim 30. No i teraz mając to, już po ascendowaniu, lecimy sobie z fuzją, robimy sobie coś takiego i tutaj dostajemy nowego przekozackiego, bardzo bym chciał, żeby to była prawda, czempiona, boom. I w ten sposób też dostajemy punkty turniejowe, jak było widać na załączonym obrazku. I tego czempiona można kilka razy stworzyć, zfuzować, więc możemy sobie na przykład zebrać trzy takie, trzy takie, trzy takie, trzy takie, wylewelowane dajmy na to wszystko. W trakcie eventu wszystkie ascendujemy, następnie robimy paru takich, no i gdzieś tam być może w finale robimy też takiego. Chętnie bym go zrobił, natomiast dalej nie dostałem Templara. Jeżeli chodzi o fuzjowanie i o shardy, to tutaj też ciekawą strategią jest zrobienie czegoś takiego. Przyzywamy sobie od groma jedyneczek. No, dostajemy za to punkty. Dobra. Nie mamy... A, bo dostałem niebieskiego. Nie mamy miejsca, więc przejdziemy sobie teraz tutaj. Odwracamy sobie kolejność i klikamy tak na tego, następnie używamy napitku. On dostaje 9. level. Możemy tutaj też poświęcić jeszcze kilku, żeby dostał 10. level. Następnie klikamy na tego i bum, zrobiona dwójeczka. I bierzemy sobie następnego w obroty, czyli wybieramy tego, dajemy mu napiwko, napitek, nie wiem jak to odmieniać. Czerwonym się skończyły, więc poświęcamy czerwonych. On wbija sobie 10. level, lecimy tutaj, poświęcamy kolejnego, mamy dwójeczkę. Bierzemy sobie kolejnego gościa, dajemy mu browara, ulepszamy go do końca, zmieniamy na rangę, poświęcamy tego i mamy kolejnego czempiona dwugwiazdkowego. No i teraz oczywiście możemy poświęcać tam czerwonych, dwugwiazdkowych czempionów. I to też jest dobry sposób na dodatkowe punkty. Zresztą możemy zobaczyć, przed chwilą zacząłem, jeszcze nie porobiłem aż tak dużo, a tych punktów już mamy w tym momencie 670, więc gdzieś tam powiedzmy 1/20 tego. Za chwilę zresztą porobimy sobie tego więcej. A jeżeli chodzi o klan versus klan, tutaj już tych punktów zebraliśmy 3800, a to dopiero raptem chwila. Więc teraz przeklikam sobie to wszystko i zaraz do Was wracam. Tutaj jeszcze możemy sobie poświęcić tych, tylko trzeba uważać, żeby dwugwiazdkowych nie poświęcać. I za chwilę będziemy to kończyli. Trochę to do przeklikania tego jest. To jest właśnie dwugwiazdkowy. Level up, boom. I jeszcze jednego jesteśmy w stanie zrobić, więc tutaj browarek, trzy jedyneczki, upgrade'ik, to i mamy same dwójeczki. No i teraz jak mamy tak same dwójeczki, to przede wszystkim chcemy je levelować, ale jest jeszcze jedna ważna kwestia. Proszę pamiętać, że zbierając na turniej punkciki, warto też pamiętać o dwóch rzeczach, czyli i o upgrade'owaniu skilli, i o ascendzie. Jak mamy tutaj na przykład tego ziomka i wypadł mi drugi, to możemy go sobie poświęcić, żeby ulepszyć skillka. No i to nam daje punktów, co prawda chyba niewiele z tego co pamiętam, w przypadku tego 20, ale w przypadku innych już troszkę więcej. Na przykład w przypadku Epika dostaniemy tych punktów, szczerze powiedziawszy nie mam bladego pojęcia ile, aż się przekonam. 75, a w przypadku Rarka dostaniemy tych punktów, a tutaj dostajemy 25. 1000 chyba dostałem do CVC, tak mi się wydaje. No, na to by wychodziło. Więc to też można wykorzystać, tak samo jak można wykorzystać przykładowo Ascendy. No może nie max. Nie mamy tego za dużo. I tutaj też jakieś punkciki można zgarnąć. No akurat za pierwszy poziom nie ma tego jakoś nie wiadomo jak dużo, ale trochę zawsze możemy. Natomiast co zrobić w momencie, kiedy na przykład brakuje nam trzygwiazdkowych czempionów? No oczywiście trzeba wylewelować dwugwiazdkowych czempionów, których tutaj zebraliśmy istne stado. I teraz warto jest pamiętać o tym, gdzie to robimy, bo nie robimy tego byle gdzie, robimy to zawsze na kampanii, na brutalu albo na hardzie, na 12 stage'u albo na trzecim, znaczy na 12 mapce, na trzecim stage'u albo na szóstym. Tutaj jest to bardziej zrównoważone, jeżeli chodzi o to, ile dostajemy silvera i ile dostajemy expa, a tutaj dostajemy więcej expa. Tutaj dostajemy więcej expa, bo to dalszy stage, a tutaj dostajemy przez to więcej silvera, że tarcze są po prostu droższe od butów i możemy je za więcej golda sprzedać. I w takim momencie, w takiej sytuacji bierzemy sobie tam naszych czempionów trzygwiazdkowych, no i oczywiście wysyłamy ich do walki, czy to na multibattlu, czy na normalnych battlach i ich po prostu levelujemy. No i w ten sposób oni dostają expa, ale prawdopodobnie to wiesz, bo już o tym mówiłem niejednokrotnie. Ale to nie wszystko, bo możemy sobie popatrzeć na turnieje i okazuje się, że mamy przykładowo Dragon Turn Attack. Czyli musimy tam czyścić Dragon's Lair w kilka tur, żeby wygrać nagrody. No i tutaj tak się składa, że też można połączyć, jak to mówią, przyjemne z pożytecznym. Co prawda nie jest to aż tak bardzo efektowne i bez mocnej postaci raczej nie sugeruję takich zabaw. Tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, na jakim ja levelu to mogę zrobić. Ale co by się stało, jakbyśmy na przykład tutaj wysłali sobie KL-a i 4 dwójki? Sprawdźmy. Otóż okazuje się, że KL zabiłby tego smoka i my tutaj co prawda nie dostaliśmy nie wiadomo jak dużej ilości expa, ale możemy w ten sposób farmić zarówno expa, jak i punkty w turnieju z czempionami, jak i w CVC, jak i punkty w turnieju z smokiem, bo w ten sposób też dostajemy punkty do tego eventu i też te nagrody można sobie troszkę wyfarmić. Dobra, coś się za pierwszym razem zbugowało, za drugim razem już dostałem normalnie punkty i to też jest sposób, żeby sobie wyfarmić trochę nagród ze smoka, trochę expa, trochę nagród z tego, więc też mogę to polecić, zachęcić do robienia i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o turnieje, te główne, które sobie omawialiśmy, tutaj już mamy pierwszą nagrodę odebraną, 1400 punktów. W turnieju klanowym mamy members 7000 prawie, za chwilę to podbijemy i tego będzie jeszcze więcej, ale tego już nagrywać nie będę. Natomiast tylko dodam, że warto jest sobie wszelkiego rodzaju nagrody opcjonalnie też na takie wydarzenia trzymać, jeżeli wiemy, że nadchodzą. Przykładowo tutaj to może nie, chociaż to jest całkiem spoko. Przykładowo tutaj mamy weekly questa z ascendowaniem czempionu czy z upgrade'owaniem do czwartej rangi, który daje nam energię. I teraz w trakcie turnieju, jak wykorzystamy sobie tą energię, czy tą energię, która jest tutaj, no to mamy dodatkową energię właśnie na ten turniej, więc nie ma sensu tego odbierać od razu i robić. Też warto jest z tym poczekać. Tym bardziej też monthly quest, więc tam te 400 energii nas nie zbawi, a możemy sobie spokojnie poczekać. W tym momencie odbieram tutaj 400, tutaj 240, czyli łącznie 640 dodatkowej energii, którą możemy przeznaczyć na latanie po smokach, dungeonach, kampaniach i innych rzeczach i zyskiwanie dodatkowego expa, co za chwilę sobie zrobimy, ale nie będę już tym zanudzał. Tak samo jak mamy takie jakieś nagrody, czy tak samo jak mamy oczywiście daily, to też warto sobie odbierać. Więc wiesz już, co zrobić, żeby przestać blokować swój rozwój konta w Raid Shadow Legends, a jeżeli chcesz poznać najpopularniejsze błędy, które udupiają graczy, to koniecznie obejrzyj ten film nade mną, bo tam mówię o tych błędach. A póki co, heja!